W naczyniu w kształcie litery U znajduje się woda. Do jednego z ramion dolano nafty, która utworzyła słupek o wysokości 4,5 cm, a do drugiego oleju słonecznikowego. Olej utworzył słupek o wysokości 6 cm. Oblicz wysokość słupka wody nad poziomem 0. Wypisujemy sobie w pierwszej kolejności dane. Wiemy, że nafta utworzyła słupek o wysokości 4,5 cm, czyli wysokość słupka H nafty to jest 4,5 cm. Mamy też informację, że słupek oleju ma 6 cm. Nie wiemy nic o słupku wody, mamy go policzyć, czyli H wody to jest znak zapytania. To jest zadanie, w którym będziemy musieli wykorzystywać informację, że ciśnienie na poziomie 0 jest takie same w lewym i w prawym ramieniu tej rurki. Czyli potrzebujemy wzoru na ciśnienie słupa cieczy. I ten wzór to P to się równa ρ G H. W takim wypadku potrzebujemy ρ, czyli gęstości cieczy. Gęstość wody znamy od razu, to jest 1000. Gęstość oleju to 920, a gęstość nafty szukam sobie w tym momencie w kartach i karty podają, że gęstość nafty to jest 800. Ciśnienia po obu stronach muszą być takie same. Czyli po prawej stronie mamy ciśnienie P1, po lewej mamy ciśnienie P2. Ciśnienie P2 pochodzi tylko i wyłącznie od ciśnienia słupa oleju, a ciśnienie P1 to jest ciśnienie pochodzące od słupa nafty, czyli będzie P nafty i tego małego słupa wody, PW. I właśnie wysokość tego krótkiego słupka wody chcemy policzyć. Tu jest H słupka wody, bo wysokość słupa nafty mamy podaną i wysokość słupa oleju też mamy podaną. A zatem mogę sobie napisać równanie. P1 jest równe P2. P1 to jest PN plus PW, a P2 to jest tylko PO, czyli ciśnienie oleju. Teraz próbuję sobie ten wzór rozpisać. Może w tym momencie będzie mi się ciężko z nim zmieścić, więc ja go troszeczkę przesunę w dół i próbujemy powoli sobie rozpisać. Ciśnienie PN to jest gęstość nafty razy grawitacja razy wysokość słupa nafty. Ciśnienie wody to jest gęstość wody razy grawitacja razy wysokość słupa wody, a ciśnienie oleju to jest gęstość oleju razy grawitacja razy wysokość słupa oleju. Dzielę sobie wszystko przez G, dzięki czemu mi się skraca. I teraz ja chcę policzyć HW, czyli muszę w jakiś sposób najpierw w pierwszej kolejności ten wyraz, który zawiera HW, zostawić sam po jednej stronie, więc przerzucam na drugą stronę sobie ten wyraz. On musi zostać przerzucony na prawo. Więc równanie teraz wygląda, że gęstość wody razy H wody to się równa gęstość oleju razy H oleju minus gęstość nafty razy H nafty. I teraz, żeby osamotnić HW, dzielę wszystko przez gęstość wody. U góry mamy to samo, co było wcześniej po prawej stronie. A tutaj widzę, że mam błąd. Tutaj nie powinno być HW, tylko HN. Więc poprawiam sobie, żeby było poprawnie. Mamy HN. I teraz wszystko dzielę przez gęstość wody. I w tym momencie mogę już sobie podstawić dane. Wysokość słupa wody to się równa gęstość oleju, czyli 920 razy wysokość słupa oleju. Żeby mieć jednolite jednostki, nie mogę podstawić w centymetrach, tylko muszę sobie zamienić na metry. To będzie 0,06 metra minus gęstość nafty 800 razy wysokość słupa nafty również w metrach podstawiam, że to będzie 0,045 metra i wszystko dzielę przez 1000 jako gęstość wody. A zatem liczymy. HW to się równa 920 razy 0,06 to jest 555 właściwie przecinek 2 kilogramów metr kwadrat minus 800 razy 0,045 to jest 36 kilogramów przez metr kwadrat. To, że tu jest metr kwadrat, wynika z tego, że ten metr skrócił się z metrem sześciennym i tam pod spodem został metr kwadratowy. I to wszystko dzielę przez 1000.
U góry wykonuję odejmowanie, więc u góry jest 19,2 i kiedy to wszystko podzielę przez 1000, to wynik będzie wynosił 0,0192 i jednostka to są kilogramy na metr kwadrat, podzielić na kilogram na metr sześcienny, to zostanie tylko i wyłącznie metr. A zatem wysokość naszego słupa wody w centymetrach to jest 1,92 cm.